Mamo, no kiedy w końcu idziemy na ten shopping? Ja chcę nowy plecak do nowej szkoły i tym razem ma być ładny, bo mój stary jest brzydki. Ale Basiu, że ty idziesz do nowej szkoły, to nie jest od razu powód, żeby nowy plecak kupować. Jak ja nie dostanę tego plecaka, to nie idę do tej nowej głupiej szkoły. Czy to jest jasne? O, wszystko w porządku? Słyszałem krzyki. No, Basia życzy sobie nowy plecak do nowej szkoły. Basiu, słyszałam, że powiedziałeś o nowej szkole, że jest głupia. Nie możesz tak sądzić, bo jeszcze tam nie byłaś. Ta szkoła nie będzie głupia, jak pójdę do niej z nowym plecakiem. I nie zapomnijcie, spodnie też mi mama obiecała. Dobrze, wyjątkowo dostaniesz to, co chcesz. Ale jak mi obiecasz, że będziesz miła i pracowita. No pewnie, to takie proste. Obiecuję. Mamo! Basia, co jest? No przecież stoję obok ciebie. No to kiedy w końcu idziemy na ten shopping? Bądź gotowa proszę za godzinę. Muszę jeszcze kuchnię posprzątać i poodkurzać i kwiatki podlać. Okej. O, jest mi tak nudno. Czym ja się mam zająć? O, mam wyśmienity pomysł. Przecież z telefonem można się w różne śmieszne rzeczy bawić. Na przykład w żarty telefoniczne. O, ale będzie super zabawa. Idę najpierw po telefon.
Tak, słucham.
Dzień dobry, buongiorno, tu pizzeria Antonio. Allora, pizza salami pepperoni leży pod drzwiami.
To pomyłka, ja nic nie zamawiałam.
No dobrze, niech będzie za darmo, leży pod drzwiami. <laughs> Następny numer.
Tak, słucham.
Dobrze, że panią zastałam, tu pani Kowalska z przedszkola. Córeczkę trzeba odebrać natychmiast.
Ojej, a co się stało?
Córka ma biegunkę.
Biegunkę? Oczywiście, że już jadę.
Proszę się pośpieszyć i miłego dnia. Miły ten dzień dla tej pani na pewno nie będzie. Ha! Następny.
Halo?
Dzień dobry, tu pani Pawlak z policji. Samochód jest źle zaparkowany. Niestety będzie holowany.
Mój samochód zawsze tam stoi i nie było nigdy problemów.
Ale teraz jest problem.
Dobrze, to ja zaparkuję samochód gdzieś indziej.
Tak powinno być. I następny.
Tak.
Pizzeria Fantastico, pani pizzę zamówiła?
To ty znowu? Byłam w przedszkolu i moja córka jest zdrowa. Oj, ty czegoś doświadczysz. Twój numer telefonu pokazuje mi się na dyspleju. Oj, ty spryciaro, my się jeszcze spotkamy.
Pa. Ojej, mam nadzieję, że ona nie wie, gdzie mieszkam. Ja nawet policję udawałam, żebym nie miała problemów. Boję się trochę. Ach, dlaczego ja mam takie uczucia? Normalnie to się niczym nie przejmuję. Basia, chodź, idziemy. Okej. Basiu, tutaj są te plecaki. Powiedz, który chcesz. Ciężki wybór. Nie umiem się zdecydować. Ale pośpiesz się trochę. Ja się tu porozglądam. Dobrze? Tak, tak. Który mam sobie wybrać? Może ten z żyrafą? Nie, taki dla maluszków. Ten biały? Nie jest mi za biały. Może ten zielony? Nie, nie podoba mi się. Wiem. Wezmę sobie ten niebieski. Ten mi się podoba. Tak, mam. Dokładnie ten sam ma Klara. Klara z tej szkoły, z której mnie wyrzucili. No, już jej nie będę widzieć. No i co? Mogę sobie taki plecak kupić. Tak, kupię go sobie i jej wcale nie naśladuję. Mamo, wybrałam. Ten niebieski? No, ładny. Tak. Płacę kartą. Proszę. Do widzenia, miłego dnia życzę. Również. Czekaj na mnie chwilę, ja jeszcze muszę nowy bilet parkingowy wykupić, bo ty chcesz jeszcze te spodnie mieć. Tak, jeszcze spodnie chcę, a mogę sobie w tym czasie loda kupić? Ale po kupieniu loda przyjdź znowu tutaj, ja będę czekała na ciebie. Nie chcę cię zgubić. Nie martw się. Dzień dobry, poproszę jednego loda waniliowego. Jeden mi chyba nie starczy. <laughs> Mała pomyłka, jednak dwa proszę. Waniliowy, koniecznie z posypką i truskawkowy. Już się robi. Smacznego życzę. Do widzenia, dziewczynko. Pa! Ach, mama chyba będzie zła, jak zobaczy te dwa duże lody. Mam pomysł, jednego loda schowam do mojego nowego plecaczka. Ale gdzie jest mój plecak? A, tam z tyłu. Okej, ale który lód mam jako pierwszy jeść? Decyduję się na truskawkę.
O, widać jeszcze. Wcisnę go trochę bardziej do środka. Teraz już nic nie widać. Bilet już mam. I co, lód był dobry? Dobry, ale niestety tylko jeden. <laughs> Basiu, chodź idziemy spodnie kupić, dobrze? Tak. Pomogę ci coś wybrać. Dobrze. O, mój plecaczek taki jakiś mokry jest i zimny bardzo. O nie, mój plecak! Ten lód się stopił. Basiu, pomóż mi, już się powoli wieczór robi i chcemy wracać do domu. O, bardzo fajne spodnie. Podobają ci się? Mhm, tak. Co ja mam teraz zrobić? Chodź, Basia, ty zawsze masz jakieś rozwiązanie. O, tak, już wiem. Basia! Mamo, mamo, ja bardzo szybko muszę iść do ubikacji. Dobrze, ja już płacę. Do widzenia. Do widzenia. Co mówiłaś? Do ubikacji chcesz iść? Tak, koniecznie mogę, już muszę. Pośpiesz się, ja czekam tu na ciebie. Tak. Dzień dobry. Czy mogłabym ten plecaczek, który dzisiaj kupiłam z mamusią, wymienić? Bardzo mocno panią proszę. Oczywiście, maleńka, że ci wymienię. Jaki kolor byś chciała? No, ten różowy może być. Jak chcesz. Proszę bardzo. A ty mi dasz ten niebieski. Dziękuję, była pani bardzo miła. To pa, sympatyczna dziewczynko. O nie, a co tu za zupa w środku? Rozumiem, dlatego chciała ta mała ten plecak wymienić. A ja dałam się oszukać. O nie, tak łatwo jej to nie minie. Security, tu Ania. Dzień dobry. Proszę nie wypuszczać z centrum handlowego małej dziewczynki z biało-różowym plecaczkiem. Ona jest z mamą. Trzeba z nimi porozmawiać. Dlaczego masz inny plecak? Jednak chciałam inny kolor i ta sympatyczna sprzedawczyni mi wymieniła bez problemu. Okej. <laughs> Mamo, chodź, idziemy do domu szybko, jakoś mi niedobrze. Kochanie, na pewno zmęczona jesteś. Oczywiście, chodźmy. Proszę czekać. To musi być ta dziewczynka z biało-różowym plecaczkiem. Witam ponownie. Ale co się stało? Coś nie w porządku? Proszę lepiej córki zapytać. Na pewno ma coś do powiedzenia.
Basia, co tym razem zrobiłaś? No, zapomniałam o moim lodzie w plecaczku. Ale jak to? Przecież ty zjadłaś twój lód. No tak, ale ja sobie dwa kupiłam. No bo ja najpierw zjadłam ten truskawkowy, a później chciałam ten drugi jeszcze zjeść, ale zapomniałam o nim. No, on był w tym niebieskim plecaczku. No, a ten plecak? Ten niebieski z roztopionym lodem jest w sklepie, bo zamieniłam. Plecak jest zniszczony. Zauważyłam dopiero po wyjściu dziewczynki. Aha, to dlatego wymieniłaś ten plecak. To był powód. A mi powiedziałaś, że kolor ci się nie podobał. Kłamstwo. Zapłacę za ten plecak z kieszonkowego i przepraszam wszystkich za wszystko. Jak plecak będzie zapłacony, to jest w porządku. Mam nadzieję, że już nie będziesz innych ludzi okłamywać i oszukiwać. A że jesteś jeszcze mała, to ci wybaczę. Czasami moja Basia wpada na takie pomysły. Ja przepraszam. I oczywiście, że porozmawiam z Basią w domu. Och, Basia, już nie mam nerwów. Daj mi proszę na dzisiaj spokój. Zrozumiałaś? Tak, tak, mamo. Ach. Kto to? O, dzień dobry. Pani Szymanek, musimy porozmawiać. Czy coś z mężem? Wszystko w porządku? Wszystko w porządku. Chodzi o coś innego. No, proszę do środka. Ktoś dzisiaj wydzwaniał sobie dowolnie do ludzi i robił żarty telefoniczne. Doszło do nas bardzo dużo skarg. Ten ktoś miał numer 077 32899. To pani numer. Tak, zgadza się. Basia, czy ty to byłaś? Mhm, mi było nudno i myślałam, że coś takiego jest zabawne. No i było zabawne. Ha! Dziewczynko, to jest zabronione, a do tego podawałaś się jako policja. To jest karalne. Ach, przepraszam, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie ma problemu. Na szczęście to tylko dziecko, ale to się nie może już więcej powtórzyć. To się nie powtórzy. Dziękuję. Prawda, Basia? Przeproś się. Przepraszam, czegoś takiego już na pewno nie zrobię. Ale z pewnością coś innego.